Cześć, witajcie, jestem LuckyyMinecraft. W dzisiejszym poradniku zaprezentuję Wam modyfikację OptiFine. Zwiększa liczbę FPS-ów razy 2. Tutaj jest link do pobrania, wstawię go oczywiście w opisie, klikamy tutaj pobierz. Czekamy. Może trochę mulić mi, bo ogólnie, bo przesyłam filmik na YouTube. Klikamy skip ad. Czekamy, aż się ściągnie. Zapewniam Was, że nie ma żadnych wirusów, wszystko dobrze działa. Mod jeszcze nam dodatkowo zapewnia kurczę. Dodatkowo z moda mamy jeszcze przybliżenie. Spam. Dwa razy. Dobra. Wchodzimy w to. Wpisujemy uruchom albo szukamy tego. Wpisujemy nie. Kilka. Ja ogólnie mam inny system, więc nie robię tak jak każdy, ale to jest chyba tak. Ok, trzeba wpisać takie coś, klikamy OK. Przenosi nas tutaj do naszego folderu, gdzie mamy takie różne osobiste rzeczy. Dzisiaj instalujemy różne programy. Wchodzimy w .minecraft, bin. Klikamy prawym przyciskiem myszy na minecraft.jar. Otwórz za pomocą WinRAR i usuwamy metainfo, już to zrobiłem, i przenosimy wszystkie pliki stąd tutaj. Gdy już to zrobimy, włączamy Minecrafta, tworzymy nowy świat.
O, tutaj mamy przybliżenie. Mamy więcej opcji, możemy sobie bardziej oddalać i przybliżać, zmniejszać odległość renderowania. Możemy tutaj sobie wyłączyć możemy sobie tutaj włączyć stabilizację FPS-ów, animację możemy wyłączyć niektórych rzeczy, na przykład wody. O. Nie ma animacji płynącej wody. Woda cały czas ma jedną teksturę. No to będzie chyba na tyle. Link będzie w opisie do ściągnięcia. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania.